Cześć, to ja, Hania. No, ja się zastanawiam, jak moja siostra może być taka dziwna. Ona się zastanawia, jak ja mogę być dziwna, a ja jestem normalna.
Co tam nagrywasz?
A co cię to? Idź stąd, sio!
O, do tego, co wcześniej mówiłam, się pomyliłam. Nie jesteś nastolatką, tylko jedenastolatką. Chyba jeszcze nie.
A ty jesteś bobasem, sio!
Eee.
Jak sami widzicie, ona ma dziewięć lat, a ciumka z butelki dla niemowląt. Czy to jest normalne? Oglądajcie ten odcinek.
Mamo!
Co się stało?
Boli, mamo.
Amelka! Ty krwawisz! Jejku! Haniu! Miałaś być odpowiedzialna!
Co? Ale to ona się wywaliła, ona się wykucała, że chce jeździć bez kasku, bo jej będzie gorąco.
Haniu, ale ty jesteś za nią odpowiedzialna, bo jesteś starsza, rozumiesz? Nie można na ciebie liczyć. Nie jesteś odpowiedzialna. Chodź tu, Amelko, szybko.
Odpowiedzialność. Do tej pory nie znałam tego słowa. Aż tu nagle cyk, jedenaście lat i co? I muszę być odpowiedzialna za wszystko. A najgorsze jest odpowiedzialność za moją młodszą siostrę. Nie rozumiem tego. Po co ja mam być za nią odpowiedzialna? Ona się uważa taka mądra i taka y, dorosła. No to dlaczego sama siebie nie popilnuje?
Dziewczyny, możecie pochodzić po galerii same, ale warunek jest taki. Ty, Haniu, opiekujesz się Amelką.
Mhm.
Okej? I masz jej pilnować, żebyście się nie zgubiły. Umawiamy się, tak? Dobrze.
Mm.
No to chodźcie.
Czekaj mi! Mam się tobą opiekować! Wszystko powiem mamie i będziesz miała karę. Chodź. Teraz ciągle słyszę. Zaopiekuj się siostrą. Mama ciągle mi to mówi. Jak? Nie rozumiem tego. Dlaczego ja muszę się nią opiekować? Co ja je-, jestem jakaś opiekunka? Co ja mam prowadzić swój własny zakład? Zaopiekuj się siostrą. Może napiszę o tym książkę? Cały czas. Nie wiem, co ja mam robić. Mam jej łóżko ścielić? Może jeszcze jej zęby umyję? A może będę jej zmieniać majtki?
Kanapka z serem, z wędliną i z dżemem?
Amelko, każdy z obliczeń wykonaj dwoma sposobami. Rozumiesz? Tu jest taki przykład. Spróbuj to zrobić w ten sam sposób.
Mamo, a pomożesz mi w matematyce, bo nie rozumiem jednego przykładu.
A, rozumiem.
No co ty, Haniu, już jesteś duża, sama sobie potrafisz poradzić z lekcjami, ale w razie czego to zadzwoń do koleżanki.
Ale mamo, ale jakoś jej pomagasz.
No ale ona jest jeszcze mała, dlatego siedzę z nią z lekcjami. Ale ty już jesteś duża, sama sobie powinnaś poradzić.
Mm. Praca domowa. Mama Amelce pomaga zawsze. Najmniejszy problem i już. Mama pomaga Amelce. Nawet gdyby nie wiedziała jeden plus jeden, to mama od razu by jej podpowiedziała. A ja, a ja muszę sobie radzić sama. Mama mówi, że mam już jedenaście lat i powinnam uważać na lekcjach, ale czasem co-, czegoś nie było na lekcjach. Musi mi coś <laughs> wytłumaczyć. Ja nie mam jeszcze osiemnastu lat, mam dopiero jedenaście. Też potrzebuję trochę pomocy.
Wszystko mi rozprasza. Cały czas, choćby jeden paproszek leżał na biurku, nie mogę się skupić, a przecież mam tyle lekcji. A moja siostra to gdyby miała nawet śmietnik na biurku, to by mogła sobie spokojnie odrobić lekcję. My jedenastolatki chyba będziemy miały tak do końca.
Chcę już iść do domu.
No co ty, Amelka, przecież dopiero przyszłyśmy.
Dopiero?
No.
Minęło chyba trzy godziny.
Trzy godziny? Jak zwykle tak mówisz. Ja dopiero zajrzałam do kilku sklepów. Kolejny raz porażę. Mamo, może ją oddamy do kulek, niech się bawi z bobasinami. Może nie będzie się nudzić.
Co ty na to?
My, nastolatki, potrzebujemy obejść większość sklepów w galerii, żeby wybrać sobie jakieś fajne ciuchy. A młodsze dzieci to byle co na siebie włożą. Mogą nawet założyć skarpetki do sandałów i żeby tylko wyjść na plac. To jest nienormalne.
Haniu, co to jest za bałagan? Posprzątaj to natychmiast. Jak można do, swój pokój do takiego stanu doprowadzić? Proszę cię, wstań i sprzątaj to natychmiast.
Mm.
Jaki tu masz bałagan? Chodź, kochanie, pomogę ci posprzątać, dobrze? Chodź, szybciutko tu posprzątamy. Tu trzeba pościelić, kotku.
Co? Ty jej pomagasz, a mi nie? Hmm. Dlaczego?
Haniu, przecież ty już jesteś nastolatką, sama dasz radę.
Jaką nastolatką? Przecież ja jestem jedenastolatką. Wszyscy to mylicie. Mm.
Haniu, Haniu!
O, dobrze, że jesteś. Chodź pomożesz mi poukładać w szafie.
Ale dlaczego ja? Nie może Amelka?
Hania, ale ty jesteś starsza, wiesz jak to z Amelką, ona jeszcze, jeszcze taka jest mała, ty to ładnie poukładasz i wszystko tak e, pomożesz mi super. No jesteś już nastolatką.
Hmm. Mamo, ja nie jestem nastolatką, to Amelka to wymyśliła. Ja muszę wszystko sprzątać, dosłownie wszystko. Swoje ciuchy muszę wieszać, wszystko muszę sama robić, wszystko sama. <laughs> Nawet czasami e, muszę ciągle wyjmować pranie. A Melka, mama zawsze jej pomaga. Tylko e, nawet gdyby miała troszkę kurzu, to mama by jej pomogła w odkurzaniu.
Co tu robimy? Na pewno ją gdzieś przetrzymuje. Czemu właśnie jego podejrzewasz? Nie był notowany. Jest samotnikiem, nie był żonaty, mieszka naprzeciwko parku. To żadne zarzuty, chyba że on nam je postawi.
Co tam robicie?
Oglądamy.
O, ciastka. <laughs>
Haniu, no oddaj Amelce, ty jesteś starsza.
Ale mamo, no.
Naprawdę już jesteś duża, oddaj siostrze.
Mm. Co to jest po prostu? Oddaj Amelce. No, ja też chyba chcę mieć coś z życia. Hello. Ona wszystko dostaje, jest królową, a ja na wszystko sobie sama muszę zapracować. Jeśli chcę ciastko, to muszę sobie iść do sklepu i je kupić, a ona to dostaje nawet ulubione ciastka mamy, które właśnie teraz mama je. Masakra. Nie mogę tego zrozumieć. Przecież jest równouprawnienie. Co to jest młodsza i starsza?
Idziemy do szkoły?
Ty chyba ty nie idziesz do szkoły.
Czemu?
Mamo, ja dzisiaj nie idę do szkoły. Nie mam w co się ubrać, nie mam modnych ciuchów. Musimy iść na zakupy.
Ty chyba żarty sobie robisz. Zasuwaj na górę i ubieraj się. Już! Ach, te nastolatki.
Jak ona może się tak ubierać? Jedna skarpetka różowa, druga zielona, byle jakie ciuchy. Mam, normalnie to jest koszmar. Ubiera się jak jakiś... nie powiem co. Jak można tak dobrać ciuchy? Ja to godzinami stoję przed szafą, żeby jakoś wyglądać.
Hania! Hania, chodź szybko, bo się spóźnimy do szkoły. Hania!
Ale dziecko, ja mam na trzecią lekcję, co mnie budzisz?
Co ty nie ubrana? Wychodzimy.
Haniu, ale Amelka ma dzisiaj na ósmą. Już jest siódma piętnaście. Musisz ją odprowadzić do szkoły, ona jest młodsza, musisz jej pomóc.
Ale dlaczego?
No bo ty jesteś starsza i jesteś odpowiedzialna.
Czekam. Szybciutko.
Kiedy mam na później lekcję, na przykład na dziewiątą pięćdziesiąt pięć, a Amelka, no, jak zwykle na ósmą, to zawsze muszę z nią jechać. Nie mogę sobie dłużej pospać. Choćby <laughs> nawet o dziesięć minut. Muszę wstawać o szóstej trzydzieści, żeby wszystko przygotować i wszystko zrobić, bo ona nie może jechać sama, bo może się zgubić, a mama często musi zostawać z Kacperkiem, więc to ja muszę pomóc jej z-, y, dojechać do szkoły autobusem.
Oddaj, grasz już od dziesięciu minut.
Nie! Ty oddawaj!
Nie!
Tak!
Oddaj!
Mm, no.
Haniu, ustąp jej. Jesteś starsza, niech ona teraz trochę pogra.
Ale mamo! Mm. Ustąp jej. Co ja mam jej ustępować? A jeśli ona nie ma racji, to co? Mam po prostu przytakiwać?
Hania, pobaw się ze mną, proszę, proszę. Hania, pobaw się, pobaw się, pobaw się, pobaw.
Amelka, czytam książkę, cicho bądź. To jest niesprawiedliwe. My, nastolatki, zawsze mamy bardzo dużo zadane. Po prostu ciągle z każdego przedmiotu jest jakaś praca domowa. A ona to co? Kilka szlaczków sobie zrobi, yy, matematyka jeden razy dwa i może już lecieć na plac zabaw albo pooglądać telewizję. A ja siedzę do północy nad lekcjami. Jakby dom to też była szkoła. Wychodzisz czy nie? Bo ja bym chciała wejść do łazienki.
Chwila. Dobra, już wychodzę. Jezus, co ci się stało?
Jak będziesz miała jedenaście lat, to będziesz miała tak samo. A teraz mnie puść.
Ona to wystarczy, umyje się mydełkiem, przepłucze sobie twarzyczkę i już gotowe. I nic jej się nie dzieje. A ja muszę specjalne kremy do twarzy na przykład, albo do rąk i specjalnie się pielęgnować, jakiś tonik i w ogóle. A co, jeśli tego nie zrobię i tak jak ona będę sobie tylko wodą przemywać twarz, to po prostu <laughs> będę miała mnóstwo pryszczy. Ech.
Ej! No, no, no! Natychmiast karm mnie!
Ja już mam tego dosyć.
Dosyć? A mam powiedzieć mamie, że używasz nie kosmetyczki drogich, bardzo drogich kosmetyków.
Mhm.
Ej! Jeszcze jeden taki wybryk. Pamiętaj.
Amelka! Czy ty przypadkiem nie wykorzystujesz swojej siostry?
Nie, skądże? Nieprawda, ja tylko gram. Masuj.